Czwarte Świeckie Targi Edukacji i Pracy przeszły do historii. W tym roku swoją ofertę zaprezentowała rekordowa liczba 71 szkół i instytucji. Organizatorzy targów nie ukrywali, że ciężka i długa praca związana z organizacją imprezy opłaciła się.
Mamy na dzień dzisiejszy 72 wystawców. Jest to bardzo dużo. No, staliśmy się czołowymi targami edukacyjnymi tutaj w województwie kujawsko-pomorskim, a myślę, że także w Polsce. No, powiem tak, to jest ciężka praca całego zespołu trzyosobowego, gdzie pracujemy dopiero czwarty rok, więc ja myślę, że bardzo dużo zrobiliśmy tutaj dla promocji też Świecia. No, bardzo ciężko się organizuje, ponieważ no, 2 miesiące, no, często siedzę do 3:00 w nocy, pracuję, no i to jest no, przede wszystkim ciężka praca organizacyjna, dużo spraw, zwłaszcza że chcemy co roku być lepsi, chcemy wyrobić sobie markę i podtrzymać tą markę, i więc myślę, że po prostu no, efekty widać.
Coraz częściej zdarza się, że instytucje oświatowe same zgłaszają chęć uczestnictwa w targach.
Zauważyliśmy w tym roku, że same szkoły jakby reklamują nas na różnych targach, reklamują nas tutaj jako targi świeckie, że u nas jest miła atmosfera, dobrze wszystko jest zorganizowane, więc często jest też taka sytuacja, gdzie sami oni jakby powodują to, że tu więcej instytucji przyjeżdża do nas.
Tradycyjnie już szkoły dwoiły się i troiły, aby zachęcić uczniów do skorzystania z ich oferty. Podczas zwiedzania stoisk można było skorzystać z usług manikiurzystki lub też pokusić się o masaż. Sporym zainteresowaniem cieszyły się też darmowe naleśniki. Pierwsze liceum do podjęcia nauki w szkole postanowiło zachęcić lipdubem.
Pomysł wziął się od kuzynki koleżanki, bo w pierwszym liceum w Bydgoszczy kręcili i spodobało nam się to i stwierdziłyśmy, że to jest dobry pomysł dla naszej szkoły.
Jako reklama szkoły.
Jak w ogóle długo trwało kręcenie?
Samo kręcenie 2 dni, a przygotowania już od 2 tygodni trwały.
Cała szkoła zaangażowała się, czy tutaj wybrane osoby?
Większość ludzi się zaangażowało. Trzecie klasy nam odpadły, bo miała być wycieczka tylko, ale ludzie bardzo chętnie brali udział.
A jak powstał w ogóle scenariusz całej tej akcji?
Usiadłyśmy jednego wieczoru i po prostu tworzyłyśmy.
W ciągu 4 godzin przez halę przewinęło się kilkuset gimnazjalistów i licealistów. Targi miały im pomóc w wybraniu odpowiedniej ścieżki przyszłej kariery.